Witam serdecznie. Losujemy Panna. I zobaczmy, co dla Was, moje szanowne, w maju. Przypominam też, że będą drogowskazy jeszcze, czyli ta energia aktywności, za czym podążać, czemu się oprzeć, czego nie dotykać, żeby nie zepsuć, tak, co uaktywnić, ale to jeszcze nie dziś i pewnie nie jutro. Popatrzmy, jak ta energia spokoju. Zapraszam to też do przeczytania, do obejrzenia rutynowego wstępu i kolektywnego czytania, bo ona w pewien sposób uświadamia pewien stan energetyczny, tak jakby, który jest tam, jest generalnie dużo spokoju, dużo odpoczynku, wręcz takiego spoczęcia, tak, tak jakbyśmy mieli przechodzić okres rekonwalescencji, nie ruszać się, ograniczyć swoją aktywność, tak, żeby wszystko mogło w nas się fajnie tak zwanie pogoić, otworzyć na nowe aktywności. Wtedy jest czas takiej refleksji, takiego spojrzenia, przygotowania się na dalsze działania. No ale już zobaczmy, gdzie uwag, król mieczowy też, tak, czyli energię obowiązkowości, energię nienaruszalności pewnych granic, pewnych zachowań, pewnych postaw w sobie, tak. Zobaczmy, co Wam będzie pomagało. Mhm. Mag odwrócony. Co będzie przeszkadzało? Rycerz mieczy. No właśnie, tutaj już w tych pierwszych trzech kartach, tak, widać po prostu tą podstawową energię, taką, kiedy ja sobie czasami rzucam też karty na energię dnia sobie, tak, danego, tylko kolektywnie i sobie, tak, patrzę. Natomiast tak zwanie, gdzie tutaj widać główną aktywność też, tak. Król mieczowy to są wszystko to, czemu trzeba się trzymać jakichś zasad, jakichś po prostu ym, zasad i tak jakby ogólnie przyjętych, albo też tutaj, no dobrze, zobaczmy punkt, z którego wychodzimy. Wychodzicie, drogie wagi i drogie panny. Dlaczego tego doświadczacie? To będziecie doświadczać. Duży sukces życiowy, taki, który jest zauważalny przez innych, który mało kto kiedy doświadcza, tak? Jeśli chodzi o to, to jest troszeczkę jak wygranie walki z czymś, tak? Tu chodzi o to, żeby wyzbyć się czegoś, ułożyć się w tym, co jakby osiągnęliście też, tak? Z czego możecie być zadowoleni. I tutaj ewidentnie mm, pokazuje się coś takiego, coś dużego. Zobaczmy i myślę, żeby zobaczyć, co odeszło do przeszłości. Rycerz monetowy. Czyli jeżeli pewne wyjście tak jakby na czystą drogę związaną ze z wszelkimi współpracami, z aktywnościami, współdziałaniem, w tym, co inni was wciągają, w co wy innych też wciągacie, tak jakby coś nowego w tym aspekcie ma do was w życiu teraz przyjść. Idzie, tak? Można by powiedzieć, tak? Ale idzie zawsze z czegoś idzie, tak? I ciekawe, czy idzie, zostanie, ciekawe, czy y, będzie szło swoim po prostu tak zwanym jakimś, nie wiem, takim naturalnym rytmem też, tak? I czy u was ma przyjść i pozostać, tak? Czy ma przyjść i, ym, i odejść, tak? I tak jakby mieć, zobaczcie to, co ja powiedziałam, tak? Taka, mieć świadomość tego, co, po co, na co się dzieje, się tak zwanie mm, dzieje.
I tutaj chciałam powiedzieć tak jakby o tym, żeby wejść w pewien rytm relacji z innymi, relacji ze sprawami, yy, zaczynanie i kończenie pewnych po prostu tak zwanych spraw bez jakichś zobowiązań, po to, żeby być dumnym, żebyście wy to docenili same, same, same doceniły i żeby inni też tak jakby to docenili. W jaki sposób to się odbywa, to jest coś takiego czasami, tutaj, bo to jest ewidentnie pokazana taka energia, że czasami coś chcemy, a potem chcemy, żeby to samo znikło i w ogóle nie mamy świadomości, że się do tego przyczyniliśmy. W lżejszej opcji to też jest taka energia, którą można by odpisać, że chcemy, żeby ktoś przyjechał w gości, ale goście tam po kilku dniach mówi się jak ryba sobie, że śmierdzą, tak? Tutaj chodzi o pewną aktywność bycia, uczestniczenia, żeby została też dobra pamięć i dobre wzorce. Dużo spraw niejasnych też, tak? Wyjście, wyjaśnienie, skonfrontowanie się z tym wszystkim, co sprawiało kiedykolwiek jakiś problem i poprawienie pewnych rzeczy. Ewidentnie tu widać spłatę jakąś po prostu karmiczną, albo żeby nie wpakowywać się w pewne sytuacje, które są potem problematyczne, z którymi potem trzeba wybrnąć też, tak? Czyli od razu spojrzeć, jakie są zasady, uświadomić sobie te zasady. Nie liczyć też, tak, na jakieś opcje. Myślę, że to, ponieważ teraz wychodzi dużo takich programów rodowych, że tutaj akurat u panien, u Was, wychodzi bardziej taki program rodowy. To jest to czytanie, które mi przyszło teraz całkiem niedawno za inspiracją Izy, która jest tutaj u nas na, na kanale. I no ale o tym powiem po prostu tak zwanie gdzieś indziej. To faktycznie tak jakby chodzi. I teraz tak, co będzie Wam przeszkadzało? Działanie na pewnych określonych z góry zasadach i oczekiwaniach, według w planach i sprawach tylko dla siebie ważnych, albo też pewnych kolektywnych, bo takie są zasady. Dzisiaj ogólne zasady w ogóle się zmieniają, tak? O. Dzisiaj jest troszeczkę inaczej się funkcjonuje i tutaj przede wszystkim te sprawy, które mówią, licz tylko na siebie też, tak? Albo naucz się tego, nie musisz już czegoś komuś zlecać, jeśli prowadzicie biznesy. Zobaczcie, nie martw się, jeśli coś odchodzi, bo teraz ty sam, sama masz to zmienić, złożyć na siebie. Mag odwrócony dopiero na plusie jest tym mistrzem, o którym się mówi, tak? On jest w pozycji prostej, to popełnia masę błędów, często grzeszy arogancją, <coughs> umniejszaniem innych, tak? <coughs> Innym. Nie. To są wszystkie subtelności przy magu odwróconym, te, które mówią odwaga, brawura, tak? Umiejętność, a udawanie umiejętności, tak? Takie markowanie, żeby tylko dobrze się ułożyć, że w końcu jest jakiś rodzaj konfrontacja. I tutaj dla Was czas, spróbuj coś samemu też, tak? Popraw to ileś razy, zobacz, gdzie popełniasz błąd. Ostatnio oglądałem taki wywiad, bo tutaj idealnie by się to wpasowało, taki wywiad z, w ogóle dowiedziałam się pierwszy raz i że jest taka, przypominam to, czemu się w ogóle tym zainteresowałam, tak? Że w Polsce jest taka jednostka, bardzo tajna kiedyś była, my znamy tylko Grom, taka Formoza o nich się nazywa, jeśli dobrze zapamiętałam. I tam generalnie opowiadał jeden z tych Na razie na światło dzienne to chyba wyszło tylko dwóch, tak? Tych y, mają tam specjalne nazwy też, tak? Jeśli chodzi o siebie. I cóż tutaj się zadziało? I oni mówi, że no, taki pewna cecha charakteru pozwalają po, po parę ileś razy coś robić, tak? Mimo że on już wiedział, że on to umie, że już jest na takim poziomie zaawansowania, że nie musi tego powtarzać, znowu robić pierwszą czynność taką związaną po prostu z bronią. Rozłożyć, złożyć, rozłożyć, złożyć, tak? Mimo że już to wie, że to umie nic, ale i tak robi od początku. To jest właśnie ta opcja maga, polepszenia czegoś, wyjścia, tak? Ale tu nie chodzi o samo to działanie, bo ono bardziej kryje się w innych energiach, w innych kartach. Natomiast tutaj mówię o tym, mieć świadomość, stan, żeby to, co robisz, w odpowiednim stanie plastycznie się układało, mimo bez gadania, bez szemrania, bez ego, tak? O, tylko tak po prostu robię i powtarzam, robię i powtarzam. To jest tak już nudzące i żmudne, ale coraz bardziej, czym bardziej się skupiam na tym, tym bardziej widzę, zobaczcie, o ten po prostu punkt. I poznaję zasady, których być może nikt inny nie pozna też, tak? Więc wielkie, duże wtajemniczenie, nowe kierunki w pracy, w, w umiejętnościach, tak? O. Najlepszy sposób zachowania, postawa tutaj dla nas będzie. Pewnego rodzaju aktywność, tak? Ale ta aktywność, tak, jest zalecana tutaj w określonych tylko tak zwanie sferach życia, tak? Czyli nie brać się za wszystko, tak? Tylko umieć połączyć, jakby stworzyć jakby nową miksturę, tak? Przy tej, z tego wziąć troszkę, z tego, z tamtego wziąć po prostu troszkę tego być, o tego nie biorę. Takie drogowskazy tak zwanie sobie na, na życie. Energia, z którą będziecie wychodzić i wychodzicie tak jakby w ten świat, ósemeczka buław, zobaczcie, w tym zakresie tutaj to jest bardzo aktywne, te, tak. Mogą się pojawić możliwości też jakiegoś wyjścia, wyjazdu, tak, wczucia się w ogóle w coś, poznania czegoś, co być może na co dzień nie jest do poznania. Nie zmarnujcie to, tego, tego czasu. Tutaj będzie jest to po prostu pewnie bardzo mocno ważne. Zobaczmy, z czym inny świat będzie przychodził, tak. Świat będzie wymagał od was, tak. Będzie rościł sobie coś w kierunku też tak jakby was. Świat będzie też kusił, tak? Sukcesami będzie skusił możliwością czegoś, co zawsze się udawało. Zostaw to, co znasz, zostaw to, co było yy, yy, zawsze tak jakby w zasięgu ręki, proste do rozwiązania. Warto dać się po prostu poprowadzić. Ósemka buław to jest ta gotowość, tak zwanie wyjścia, poznania też pewnych nowych warunków, tak? O. Skupienia się, tak? O. Zobaczmy. Tutaj raczej o co warto jeszcze zawalczyć, tutaj nie potrzeba wyciągać. Zobaczmy podpowiedź od duszy, tak? Od duszy do duszy.
Siódemka kielichów odwrócona dwa razy. Czyli co tutaj można by powiedzieć, tak? Bo tu mamy siódemkę kielichową, tu mamy siódemkę kielichową też, że warto skonfrontować się z tym i zobaczyć, co teraz jest pod spodu, pod spodem, co jest tym drugim dnem. Może nie, że w inny sposób oceniacie, nie widzicie pewnych możliwości albo tego, co naprawdę jest warte, ważne, tak? Warto przyjrzeć się też różnego rodzaju zasadom, przepisom, ale też wiele, myślę, kobiet i mężczyzn macie możliwość i szansę trafienia takiego na zupełnie inny rodzaj partnera. Zupełnie inny rodzaj po prostu tak zwanie partnera, yy, perspektywy zarabiania też pieniędzy w nowym świecie, tak? Bo mieczowe energie nie do końca tak jakby fajnie współpracują tak zwanie z panną, tak? O. A tutaj pokazuje się tak raczej rozeznanie materii, tak jakby się miało pracować jakby z nowym materiałem, tak? Czy to będą możliwości zdrowotne, czy to będą możliwości pracy i zarabiania, czy to będą możliwości relacji z ludźmi, spotykania tych ważnych ludzi, ale na tym poziomie, przy dużym sukcesie, którzy zostają zawsze, najczęściej zostają partnerzy, przyjaciele, tak? O, mm, dlatego mm, trzeba tutaj rozeznania takiego, że o, ta sprawa jest tylko na dzisiaj ważna. Ona jest może ważna do reszty mojego życia, ale nie definiuje jego całości. Nie chcę, żeby te codziennie żreć torta, tak? Bo się w końcu zżygam, jeszcze można będzie robaków dostać, tak? <laughs> Tak jak kiedyś mówiono. I też mi teraz od razu to powiedziałam i przyszło mi tak jakby teraz przez myśl. Zobaczcie, co kiedyś do was mówiono, na, tak jak to się mówi, to jest takie programy można odszukać. Kiedyś w tych świecie ezoteryki mówiło się, przypomnij sobie, co najczęściej słyszałeś w różnych, w tej dziedzinie życia, czy w tamtej, czy yy, od swoich bliskich też, tak, czy znajomych, tak? O. Więc to jest tak jakby warte. To jest też ustalenie innej hierarchii, uświadomienie sobie pewnych wartości, zdobycie pewnej wiedzy, zobaczenie, jak sobie z tym się człowiek czuje. To są masę odczuć i emocji, które trzeba uporządkować też tak jakby, tego, co po prostu go pociąga też, tak, czyli złości, gniewu, ale tych trudniejszych, tych, które chcemy schować, albo które chowamy pod innymi emocjami, tak, i uczuciami, które definiują nasze działania, ale też pomoc innych ludzi, tak, o. Czy wsparcie innych, innych ludzi, których się nie doceniało zwłaszcza. I tutaj tak jakby ułożenie na nowo pewnych hierarchii i ważności. Bez tego tutaj się jakby no nie da, nie da ruszyć. Duża tak jakby transformacja i pewne bardzo specyficzne działania. Nie wiem, dlaczego akurat tak bardzo mocno, bo tutaj to działanie, ta pasja w piątce buław też, tak? Takie markowanie, przebieranie, jednocześnie trzymanie się pewnej granicy, tak? To jest za daleko, on tak jakby nie, bo odłamie się gałąź, tak? O, przyjrzenie się, zobaczenie w tym pewnego rytmu, umiejętności, w zasadzie tej struktury działania, bo tu jest warte i jest to działanie po to, żeby zmieniło się coś na, żeby odnieść duży sukces jakiś życiowy. Jeśli chodzi czy o jakąś dziedzinę życia dla rodu, czy też dla siebie, dla swojego tak zwanie mm, życia.
Patrzę, czy się nagrywa, czy nic się nie wyłączyło. Także zapraszam na drogowskazy, które będą za jakiś czas, jak te energie się ułożą po weekendzie długim, tak? Chociaż chciałoby się zrobić wcześniej, ale wiem, że te energie będą się układały. Ja tak potrzebuję poczekać, na, aż te energie się ułożą w ludziach, żeby czytać coś żywego, a nie perspektywę, że może będzie, a może nie będzie, tak? No i cóż, zapraszam dalej. Mam nadzieję, że to, co tu usłyszeliście, okaże się dla Was pożyteczne.